Dzień dobry, witam serdecznie na forexyestrader.com. Dzisiaj mamy 29 lipca, jest godzina 10:13. Na S&P 500 4-godzinnym wykresie, na który patrzymy w tym momencie. Mówiłem wczoraj, że wyjście z tej flagi dołem może być bardzo interesujące. Ruch wykonał się oczywiście, ale nie był zbyt mocny akurat. Na wykresie jednogodzinnym widzimy, że aktualnie jesteśmy w jakimś odbiciu niewyraźnym. Możemy liczyć na kolejne zejście agresywne w dół. Tylko pytanie, jak bardzo S&P 500 jest aktualnie pod wrażeniem spadkowym. W tym momencie widać, że są tutaj dominujący sprzedawcy, ale nie jest to jakieś super wyłamanie z tego trójkąta, czy super wyłamanie na wykresie dziennym, także trzeba być bardzo ostrożnym, żeby on nie zawrócił do góry w dowolnym momencie, gdy my będziemy wchodzili akurat w dół. Na wykresie 4-godzinnym walut widać, że troszeczkę jakby rozpędza się tutaj funt. Bardzo niechętnie spadał wcześniej, co było widoczne tutaj. Podobnie euro-dolar w którymś momencie był chętny do spadku, później troszeczkę mniej już spadał. Tutaj fala ABC wykonała się, także teraz spadek niby się rozwija, jest więcej sprzedawców niż kupujących, proszę zwrócić uwagę, 4 świece do góry, jedna w dół, która neutralizuje ten ruch do góry. Natomiast nie wiem, czy to nie są już resztki ze stołu. Nie wiadomo, czy to nie jest już końcówka ruchu po przecenie ABC. To jest ten tutaj ruch, który odbywał się ostatnimi czasy. Na wykresie 30-minutowym widzimy, że jest to jakiś pattern, który mieści się w prostokącie, natomiast od tego patternu w tym momencie równie dobrze może zrobić się podwójne dno i wybić się kurs do góry, równie dobrze może przebić się w dół. Funt jest bardziej dzisiaj prospadkowy, co jest dziwne, natomiast no, ma szansę poruszać się w każdym kierunku, tak jak waluta by tego chciała, czy inwestorzy poważniejsi na rynku. Także jako konkluzja, żadnych szczególnych atrakcji na walucie euro-dolarze czy funcie, przynajmniej na daną godzinę, na dany moment nie ma. Na S&P 500 trzeba być bardzo ostrożnym. Ta akcja może się rozegrać bardzo interesująco po tym, jak nastąpiło wyłamanie. Proszę zwrócić uwagę, że ta długość fali jeszcze nie jest taka jak ta pierwsza fala spadkowa, także po pierwsze mamy tu perspektywę, po drugie możemy się rozglądać również za jakąś być może większą przeceną, skoro indeks tutaj obniża swoją wartość. Natomiast jest tutaj pewna linia trendu. Ta linia trendu wygląda w ten sposób, którą indeks S&P jakoś w domyśle może tutaj widzieć. Ta linia oczywiście może wyglądać inaczej, na przykład tak, albo z drugiej strony można ją przesunąć, dlatego liniami trendu nie posługujemy się bezpośrednio na rynku w wyznaczaniu transakcji i tak dalej, i tak dalej. O tym mówię więcej na kursach Forex na żywo. Także zobaczymy, jak bardzo siła sprzedawców będzie tutaj dominowała na rynku S&P 500. Wygląda to na zdecydowanie bardziej ciekawe zagranie niż na walutach w danym momencie. Także dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam, zapraszam na kursy online i pozostałe wideoanalizy. Dziękuję.